Dzień dobry Państwu. Chcieliśmy razem z prezesem Agencji Rezerw Materiałowych, panem Michałem Kuczmierowskim, przekazać bieżące informacje na temat programu szczepień i pewnych perturbacji wywołanych decyzjami firmy Pfizer i zmianami w harmonogramie dostaw szczepionek do całej Unii Europejskiej, w tym do Polski. Na początku może informacja na temat rejestracji i zapisów. Otóż od północy, od piętnastego stycznia, kiedy ruszyła rejestracja do szczepień masowych dla seniorów osiemdziesiąt plus, do dzisiaj zarejestrowało się na konkretne terminy szczepień dwieście osiemdziesiąt tysięcy osób. Zgłosiło deklarację udziału w szczepieniach ponad milion sto tysięcy osób i potwierdziło, klikając w link, który przychodzi jako zwrotna informacja. System rejestracji, system zapisów działa i cały czas odnotowuje bardzo duże zainteresowanie za pośrednictwem za-, zarówno infolinii, jak i em, strony internetowego konta pacjenta. Proszę Państwa, wczoraj firma Pfizer poinformowała o czasowym zmniejszeniu dostaw do krajów Unii Europejskiej szczepionek. Te informacje zmieniały się ostatecznie wieczorem po spotkaniu na poziomie Komisji Europejskiej. Firma poinformowała, że najprawdopodobniej te zmniejszone dostawy będą miały miejsce w terminie między osiemnastym a dwudziestym piątym stycznia. Natomiast do tej pory ani Komisja Europejska, ani my nie otrzymaliśmy zaktualizowanego harmonogramu dostaw, czyli krótko mówiąc tabeli, w której mamy napisane, ile jakiego dnia do Polski trafi szczepionek Pfizera. W związku z tym podjęliśmy działania, które mają zabezpieczyć dalszy proces szczepień. Pierwsza informacja jest taka, że wszystkie osoby, które otrzymały pierwszą dawkę szczepionki, na pewno otrzymają drugą dawkę tej szczepionki, niezależnie od tego, jak ostatecznie Pfizer prześle harmonogram dostaw do Polski. Po drugie, zdecydowaliśmy, że nie zmieniamy nic, jeśli chodzi o szczepienia populacyjne. Seniorzy powyżej siedemdziesiątego roku życia rozpoczną szczepienia zgodnie z planem od dwudziestego piątego stycznia. Również nic się nie zmienia, jeśli chodzi o plany dotyczące rejestracji, czyli w tej chwili rejestrują się seniorzy powyżej osiemdziesiątego roku życia. Od dwudziestego drugiego stycznia rozpoczyna się rejestracja seniorów powyżej siedemdziesiątego roku życia.
Po trzecie, musieliśmy zmienić plany na przyszły tydzień. Na przyszły tydzień mieliśmy zaplanowane szczepienia w sposób następujący. pięćdziesiąt tysięcy szczepionek miało pojechać do punktów, które mają wykonać drugie szczepienie. I te tutaj bez zmian te pięćdziesiąt tysięcy szczepionek zostanie wysłanych. sto dwadzieścia tysięcy szczepionek miało pojechać na pierwsze szczepienie do D P S-ów. I tu też nic się nie zmienia, te szczepionki zostaną wysłane. Natomiast z grupy zero do szpitali węzłowych miało wyjechać trzysta trzydzieści tysięcy szczepionek na pierwsze szczepienie. Zdecydowaliśmy się wstrzymać ten transport, zmienić całą logistykę do momentu, kiedy firma Pfizer nie prześle nam dokładnego harmonogramu dostaw do Polski. Wtedy dopiero w sposób odpowiedzialny będziemy mogli zaplanować, e, te szczepienia. Jeżeli rzeczywiście spełnią się, e, deklaracje firmy Pfizer, czyli będzie to tylko jednodniowe obniżenie dostaw, w tym momencie, e, uda nam się to w ramach grupy zero, nieco opóźniając, czyli właśnie być może nawet nie o cały tydzień opóźniając szczepienie grupy zero, rozwiązać, e, ten problem. Ale podkreślam, szczepienia drugą dawką są niezagrożone, szczepienia seniorów i rejestracja seniorów, e, nie ulega żadnym zmianom. Bardzo dziękuję.
Decyzja, którą podjęliśmy wiele tygodni temu o tym, aby odkładać drugą dawkę szczepionki po to, aby właśnie w takich sytuacjach była ona niezagrożona, zaakceptowana ta decyzja została przez rząd. No, pokazuje dzisiejsza sytuacja, że była bardzo rozsądna i na takie okoliczności jesteśmy przygotowani. Niemniej jednak no, jest nam przykro, bo nie z naszej winy, ale musimy opóźnić trochę te szczepienia grupy zero. Wszystkie zamówienia w systemie zostały anulowane właśnie na, dla szpitali węzłowych na szczepienia tej grupy zero i poprosimy szpitale o to, aby w poniedziałek po komunikacie od nas już mogły ewentualnie na kolejny tydzień w nowym harmonogramie składać zamówienia, ponieważ da, cały czas oczekujemy lada moment na ostateczne potwierdzenie tego harmonogramu przez firmę Pfizer. Już dzisiaj przygotowujemy wysyłkę do D P S-ów, do szczepienia drugą dawką szczepionki. Także te transporty przyjadą w poniedziałek. Jednocześnie jesteśmy w ciągłym kontakcie z, ze szpitalami węzłowymi. Dziękujemy bardzo za wyrozumiałość i taką otwartość. Szpitale, z którymi się komunikowaliśmy do tej pory, no, bardzo Tak przyjęły tą, tą informację z, ze zrozumieniem, także no jest to nasz wspólny cel, żeby jak najszybciej te szczepienia przeprowadzić, żeby jak najszybciej zabezpieczyć grupę zero i intensywnie nad tym pracujemy. Jesteśmy w ciągłym kontakcie z firmą Pfizer. Również tutaj uzgadniamy te harmonogramy, tak żeby ta, to opóźnienie nie było jakoś bardzo mocno dotkliwe. Dziękuję bardzo.